Słuchawki Superlux HD681 EVO od zwykłych HD681 różnią się trochę konstrukcyjnie. Pod względem dźwięku niewiele, ale ja nie jestem audiofilem. Serwis. Troszkę tu jest takie, ale nie o to chodzi. Chodzi o tą słuchawkę. Podniszczone trochę. Stosunek jakości do ceny myślę, że fenomenalny. Jakości dźwięku do ceny. Serwisujemy. Witajcie ponownie na kanale Elektronika i Gadżety. Zaczynamy. Dobra, słuchajcie, krótka piłka, nie działa ten kanał, a dlatego, że tutaj konstruktorzy w tych słuchawkach wymyślili sobie takie coś, że oni sobie wypuszczają tutaj takiego jacka, mini jacka i tutaj normalnie jest taka cała guma. To jest na całej gumie, tak na sztywno, że tak powiem. Tutaj już ta guma się zerwała, to się wyciągnęło i tak dalej, i tak dalej. Niby okej, nie? To się sprawdza, chociaż to było wiadome, że w końcu coś tu puści. I w zestawie mamy chyba dwa kable, jeden dłuższy, drugi krótszy, taka przedłużka z jackiem i z gniazdem jackowym. Rozbierzmy sobie to. Rozebranie nie jest takie oczywiste, bo normalnie zaczęlibyśmy zawsze od ściągania tych padów. Patrzcie, jak to się sypie w ogóle. Pady są już do wymiany. Można kupić, to jest fajne. Można je kupić nawet u Chińczyka, bo to jest, słuchajcie, taki welur. I można kupić u Chińczyka zamienniki podobno bardzo dobrej jakości po opiniach. Natomiast my sobie zaczniemy rozbieranie. Tutaj widzicie, jest jakaś śrubka. Zaczynamy od tej śrubki, bo tak naprawdę padów w ogóle nie będziemy, mam nadzieję, ściągać i rozbierać dalej. Natomiast dostaniemy się na pewno tu. <clears throat> I teraz co robimy? Musimy, słuchajcie, troszeczkę podnieść tą część do góry. O, w ten sposób. I całość wysunąć w tą stronę. Jeszcze raz Wam to pokażę. Widzicie, to się zazębia tu i musi zahaczyć od góry. Tak i tak, bo tutaj mamy taki plasticzek jeszcze. Zresztą popatrzcie w ogóle, jak jest na takiej gumce. O, tutaj też się coś urywa. Trzeba byłoby wymienić i to trzymanie, które już pęka, i pady. I tak naprawdę, żeby <clears throat> dostać się, słuchajcie, dalej, do samego głośnika, no to musimy tą śrubkę jeszcze odkręcić, czyli ściągnięcie padów nic nam nie da, bo co prawda są tu trzy śruby, ale nie zejdzie nam cała ta kopułka. No i co? Nie działa ten głośnik, czyli my tu mamy Słuchajcie, wyciągniemy sobie to. O, mamy na koszulce zrobiony nasz niebieski. W którym miejscu? Nie wiem. Chciałbym to zrobić tak, żeby, słuchajcie, zostawić tego jacka. Czy to się uda, nie wiem, ale jest tu taka opcja, żeby to wyciągnąć. Może. Zaraz zobaczymy. Ja tego nie robiłem wcześniej. Ale zobaczmy sobie, czy ta gumka wychodzi. Czy cały jack przejdzie? Przechodzi. Dobra, czyli nie jest źle. Teraz pytanie jest takie. Musielibyśmy to rozciąć to, bo teoretycznie my sobie możemy wystawić go tak, o, tak, chwycić tu glutem na gorąco, żeby to było bardzo sztywne. W ten sposób zostawimy. Zostawilibyśmy tego jacka, więc sobie delikatnie, mam nadzieję, że widzicie coś, spróbujemy rozciąć to, tak, żeby nie przeciąć na razie żyły. Chociaż de facto można by to już uciąć, ale spróbujemy zrobić tak, żeby to po prostu pościnać i tylko ten niebieski byśmy przedłużyli, skrócili. No, widzicie tutaj, nie wiem czy widzicie, tutaj już ten kabelek idzie. Będziemy musieli tak delikatnie wzdłuż tego kabla odcinać. Nie śpieszcie się tu, spokojnie. Wycinajcie powolutku. Lekko odgiąć, ściąć. Spróbujemy sobie to zachować w takiej formie, jak jest. To rozwiązanie nie jest takie głupie z tym przedłużkiem kabla, bo naprawdę jeśli nie mamy potrzeby ciągnąć długiego kabla ze sobą, albo mamy, nie wiem, przy kompie dłuższy, a po prostu chcemy wziąć sobie słuchawki, posłuchać z telefonu coś, to możemy po prostu wziąć sobie krótszy kabel. Dobra, ale no to jest powiązane z tym, że jeśli słuchawki już są stare albo dużo używane i ten kabel tu chodzi, to prędzej czy później coś takiego się zdarzy, że któryś kanał odmówi posłuszeństwa. Mimo wszystko to lata tam, zwłaszcza jak już się tak urwie, jak było tutaj, że tej gumki nie było. Dobra, mamy to. Sobie obierzemy dalej. Obierzemy sobie aż chyba dotąd. Zobaczmy, ile możemy go wystawić. Możemy go wystawić, no to dość grubo wychodzi. Praktycznie moglibyśmy ściąć, słuchajcie, aż tutaj jest taki ząbek, tu jest taki schodek, o, w tym miejscu. Moglibyśmy całe to obrać.
Przerwany będzie gdzieś tu. Tak obstawiam. On tak już zaczął przerywać, słuchajcie, w pewnym czasie. Sorry, nie wyłączyłem powiadomień, będą wam przychodzić, ale już teraz tego robić nie będę, bo to będzie szybka akcja. Ścinamy sobie, to nawet fajnie schodzi. Ścinamy sobie jeszcze głębiej. Obierzemy sobie z izolacji tą końcóweczkę. Na końcu nie musi być równo ścięte, a nawet dobrze, gdyby nie było. Z tego względu, że jak będziemy chwytać sobie to, słuchajcie, jakimś... O, już nam troszkę wyszło. Spróbujemy sobie to wyciągnąć bardziej te kable. O, o, o. Delikatnie, bo tam jest mimo wszystko izolacja, ale mamy trzy, możemy tu przeciąć. To nam już, słuchajcie, zeszło. Teraz pobieramy sobie tak. Jeśli ma się urwać, to i tak się urwie, słuchajcie. To jest najlepsze, że tu nie widać, żeby on był uszkodzony, nie? Ciekawe. Jest to ciekawe. Zaraz sobie to zmierzymy. Na pewno odetniemy. No bo tak, jeśli nie działa ta słuchawka, a ona idzie tutaj bezpośrednio, ale tutaj jak pociągniemy, to nic nie ma, nie? Słuchajcie. Nic tam się nie dzieje. Przedłużka jest sprawna, bo sprawdzałem. Natomiast ten... O, jest tu zmęczony. Dobra, już wam pokażę, w którym miejscu. Popatrzcie. Tu jest przerwany, on się trzyma na takiej niteczce. To jest takie wzmocnienie. De facto my sobie przedłużymy tylko ten kawałek. Czyli przetniemy tu na tej niteczce. Pobielimy sobie to. Przedłużamy i składamy. No. Szybka akcja. Dobrze. Zobaczymy, jak mocno się to będzie chciało w ogóle lutować. To jest druga rzecz. Ale tu chyba nie będziemy dawać żadnej osłonki, bo w sumie nie potrzeba. I zaraz też klej na gorąco, lutownica. Odpalamy. Cyna. Spróbujemy to po prostu zagrzać. Może to się nam pobieli. Ten kabelek, słuchajcie, on jest cienki, nie? Patrzcie na to. Tu jest więcej tej niteczki niż tego kabla. Najlepiej by byłoby to w ogóle, słuchajcie, rozkręcić. Usunąć tą nitkę, o, na bok. Teraz będziecie widzieć, to są dwa czy więcej, ze trzy może. Słuchajcie, te kabelki. Cienkie jak fiks.
Coś tu jeszcze jest. Ja sobie tak odetnę tą niteczkę całkiem. Wyłuskałem sobie, słuchajcie, ile mogłem. Widzicie? Cienkie to jest. Tutaj chyba już sobie tak nie wyłuskam dobrze. Tu spróbujemy zagrzać, kurczę, na maksa, ile się da. Może się uda. Zrobimy tak. Zobaczmy, jak to będzie szło. Weźmy sobie dużo cyny. Agrot. Zatopimy to. Dobrze. Ta izolacja, która tu jest, ten lakier musi się nam stopić. No nie wygląda to źle, powiem Wam. Chwyciło się ładnie. Mam nadzieję, że z drugiej strony będzie to samo. Widzicie, dużo mam tu krople cyny. Uważajcie, żeby Wam nie spadło na słuchawki. To samo tutaj. Nawet chyba tego nie będę izolował. Lepiej będzie to zostawić tak, jak jest. Jest, ładnie się chwyciło. Dobra, no i teraz zlutujemy dwa. Zaraz sobie zrobię szybki test. Oczywiście no już testowałem, nie będę pokazywał, bo powiem Wam, czy działa, nie działa. Lutujemy tą wielką kroplą. Dmuchnijmy. I teraz tak, jeśli tego nie będziemy ciągnąć mega bardzo, czyli jednak sobie to obsadzimy tak, żeby o, w ten sposób. Chociaż wiecie co, ja bym to zakleił przed... Chociaż z drugiej strony będzie lepiej trzymać klej na gorąco, jeśli chyba nie obkleimy tego. Tylko problem w tym, już później już musimy użyć izopropanolu, żeby ściągnąć tego gluta, którym to zakleimy, ale lepiej chyba trochę będzie trzymać, jeśli zostawimy to nieobklejone. Idę na test. Dobra, słuchajcie, działa. Wszystko działa, czyli nie było tak źle. Nie daję tu specjalnie żadnej koszulki. Teraz zrobimy sobie tak. Nie wiem, jak będzie trzymać klej na gorąco tutaj z tą gumą i z tym. Czy nie lepszym rozwiązaniem byłoby na przykład użycie kropelki jakiejś, kleju typu cyanopan. Ale spróbujemy zrobić to tak, że przełożymy sobie tak, damy sobie tu kleju, wciśniemy, poruszamy trochę, ustalimy sobie to i jeszcze dołożymy troszkę tu od wewnątrz. I myślę, że to będzie na razie rozwiązanie. No takie zobaczymy. No jak nie będzie to działać, to ja Wam powiem. No oczywiście, że to nie działa. Mam tu klej. No tu jeszcze to jest jeszcze taki twardszy, słuchajcie. Twardszy taki biały tutaj był wcześniej. To sobie na razie weźmiemy.
Spróbujemy sobie tutaj wcisnąć trochę tego. O, przeszło nam na wylot, ok. Tu z zewnątrz to jest nieistotne, że tam nam teraz szybciutko spróbujemy przeciągnąć, wepchnąć na siłę. No, chyba nawet nie będziemy musieli dawać z tej strony, słuchajcie. To sobie oczyścimy oczywiście z tej strony, nie ma problemu. Tyle nam wystaje. Ok, zaczekamy chwilę. Klej sobie mogę już wyłączyć. Zobaczmy, czy nam się to ładnie zastygnie. To możemy sobie już nawet teraz jeszcze oczyścić, kiedy mamy to miękkie. O. No i w takim wariancie, z tym bardzo sztywnym, już nie będzie problemu. Myślę, że to już będzie ok. To już praktycznie nam jack trzyma tutaj na boki. Oczyścimy sobie ładnie, żeby tu nic nie było widać. No myślę, że jest pięknie. Tu nam się zrobiła taka kropa duża. Teraz pytanie, czy nie jest tego kleju za dużo, czy my to założymy. Spróbujmy sobie to założyć teraz wszystko. Tu nam odpadła ta część, ale to sobie założymy na końcu. On nam tu trzyma. Wstrzymanie w ogóle całości tu, o, tak. Dobra, spróbujmy sobie to założyć. Ułóżmy sobie te kabelki tak jak były. Czy to nam teraz w ogóle, słuchajcie, się zapnie? Bo to jest też pytanie, czy to się w ogóle zapnie. Tego o tym nie pomyślałem. Słuchajcie, to musimy przesunąć na chwilę, żeby nam się nie przycięło. Ile to wystaje? Tu mamy być równo z tym. Dobra. Wiecie. Musi to nam zahaczyć w ogóle teraz. Nie mamy tutaj za grubo. Jest. Widzicie? Równiutko i trzyma. Tu nam tylko odstaje z tej strony. Teraz my musimy sobie tak przesunąć to, założyć tutaj, o, tu nam się musi schodzić. Teraz trochę to wszystko naciągnąć, bo tu mamy takie prowadzenia w tym miejscu, prowadzenie, żeby to nam zaskoczyło jedno za drugie. O, prawie, prawie się udało.
Nie jest proste. Nie jest proste. Zaskoczyło? Nie do końca. Mamy to naciągnięte, strasznie naciągnięte. Jeszcze. Jest. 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 Dociskamy. I to nam się trzyma. To nam się trzyma, żeby już całkiem nie wypadło. To śrubka. Skręcamy. No i co? No i po serwisie, nie? O, gdzie lecisz? Jak będzie się trzymać? Słuchajcie, jest szansa zawsze, że można szarpnąć, słuchajcie, do tego jacka. Ja je mam przy komputerze. Używam w zasadzie do edycji filmów dla Was. Dlatego jeśli szarpnę i po prostu wyciągnę, to będziemy robić jeszcze jeden serwis. I może wtedy użyjemy kropelki. Chociaż myślę, że ta kulka, która nam się zrobiła po tej drugiej stronie, tu, to będzie nam na tyle trzymała. No to się, powiem Wam, trzyma solidnie teraz. Słuchajcie, ani na boki, ani góra, dół nie chodzi. No i co? Posprzątać, strasznie się sypią już te słuchawki. Trzeba by byłoby wymienić. Tutaj jest to załamane, słuchajcie. Więc trzeba byłoby wymienić i to, i pady. No pewnie jak będę to wymieniać, ale na razie nie jest stać na to, żeby kupić to w ogóle. To nie jest drogie, ale też nie jest mega tanie. Jeśli chodzi na przykład o pady. To nie pamiętam. Więc na razie mnie na to nie stać. Chyba że kupicie mi kawę. Możecie kupić, linka macie w opisie. No i co? Chyba tyle, nie? Podobało się, no to łapa w górę. I do usłyszenia.